Trzy, dwa, jeden. Bardzo pięknie. Żółteczko oddzielone. I wracamy. Zostawiamy, zostawiamy. Wracamy, wracamy. Ubieramy filcaki i startują kobiety. Bardzo ładnie. Pięknie. I teraz zapraszam jury.
Pierwsza, na pierwszej pozycji zadanie wykonane, chociaż chyba sądzę, że jajko było stare, bo żółtko się rozlazło. Ale uznajemy. I wodę też uznajemy. Na drugim stanowisku majstersztyk, wszystko bardzo dobrze. Trzecie stanowisko też zadanie wykonane. Gratuluję. Na czwartym z przykrością zero punktów nie uznajemy, gdyż skorupa jaja została, pod jajka została po prostu w szklance. A na tym się znam.